Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnej części przeglądów taktycznych na moim kanale. Tym razem zajmiemy się tematem tak zwanej pozornej obrony. Jest to niezwykle ważny motyw w szachach, ponieważ na pozór ta pozycja, skoro już przechodzimy do przykładów, jest w miarę równa, tak? No, głównym minusem jest to, że biały król nadal jest w centrum planszy, ale jeśli popatrzymy tak na słabe pola, w ogóle na pola w pozycji białego, to raczej wszystko się trzyma, tak? Wszystko jest ładnie bronione. Więc w jaki sposób możemy tę pozycję wygrać? Oczywiście daję Wam chwilę, życzę powodzenia. Proszę, żebyście przystopowali to wideo i spróbowali rozwiązać tę ciężką sytuację tak naprawdę. No, witam Was po przerwie, mam nadzieję, że Wam się udało. No tutaj ten motyw pozornej obrony jest bardzo ważny, ponieważ no, jeśli zagramy sobie na przykład koniem, nasz przeciwnik pobije, my pobijemy i on pobije. Nagle się okazuje, że no, przegrywamy, tak? Mamy gorszą sytuację, ale dlaczego to nie weszło? Ponieważ skoczek tutaj wskakuje na pole bronione przez piona i nie ma czegoś takiego jak związanie, ponieważ jeśli on pobije, to wieża jest broniona. Gdyby tego skoczka nie było, tak, no to ten ruch jeszcze by wchodził, tak? No bo cóż, pyk, pyk, bicie, król sobie odejdzie, jeszcze jest bicie drugiej wieży, więc no to by działało, tak? No teraz niestety nie działa. Dlaczego nie działa? Ponieważ mamy tego pionka, który broni nam C3 ze strony białego. Więc co robimy? Pozbywamy się pionka. Pozbywamy się go. Jeśli przeciwnik weźmie wieżę, a tak naprawdę no w tej sytuacji no nie ma zbyt wielu lepszych opcji, więc weźmie wieżę, dostaje szacha, ginie mu królowa. Więc no, na tym przykładzie pozorna obrona, no też możemy to podpiąć pod usunięcie obrońcy, tak? No bo mamy jakąś bierkę, która broni pola, więc możemy się jej pozbyć i wtedy na naszym ruchu od razu jest, możemy wykorzystać to słabe pole, tak? No bo pozorna obrona. Dlaczego to się właśnie tak nazywa? Dlatego, że patrząc od strony białego, pole C3 jest bronione w tej sytuacji. W tej sytuacji już nie jest obronione. I tak naprawdę my na to już nie możemy w żaden sposób sensownie zareagować.
Możemy, nie wiem, no spróbować królową tutaj, tak? No ale no to nie jest nic specjalnego, bo wchodzi goniec. Ale to już pomijam. I tak naprawdę no, pozycja białych jest no, opłakana. No ale nie o to chodzi. Chodzi o to, że wykorzystujemy od razu z tej naszej głównej pozycji, wykorzystujemy słabość pola C3. Oczywiście w ten konkretny sposób usunięcia tego pionka no, wykorzystujemy ten motyw pozorny obrony pola C3. Przejdźmy do kolejnego przykładu. Tutaj mamy coś bardzo podobnego, ponieważ no, jeśli weźmiemy sobie skoczka, przeciwnik pobije, bicie, bicie i tak naprawdę no, znowu nie ma związania, ponieważ pozorna obrona no, nie jest powiązana ze związaniem, jest bardziej powiązana z usunięciem obrońcy, tak? Więc gdybyśmy przestawili posunięcia, tak jak w tym poprzednim przykładzie, no to widzimy fajnego skoczka, który no, jest broniony i pytanie brzmi, przez co jest broniony? Przez pionka, prawda? I tylko i wyłącznie przez niego. Więc jeśli zrobimy coś takiego, nagle okazuje się, że no, nasz przeciwnik nie może odbić, bo jest szach i jest podwójny atak. I zginie mu jeszcze bonusowa wieża. Oczywiście on w tej sytuacji może się jakoś obronić, nie wiem, grając powiedzmy skoczka tutaj, tak? No tylko, że no co tutaj się może wydarzyć? No weźmiemy sobie, on weźmie królowa D5, D3, D5, no D5 na przykład i wygląda to ok, bo atakujemy tutaj, atakujemy tutaj. Jest ok, tak naprawdę. No bo co, jeśli on sobie weźmie, możemy sobie wziąć od razu tego pionka i nasza pozycja jest ok. No ale no właśnie, jeśli by wziął tą wieżę, okazuje się, że no już od razu ma przegraną pozycję, tak. Mamy taką sytuację. No i cóż, ta królowa jest bardzo niewygodna dla nas, prawda? No jest bardzo aktywną figurą w okolicach naszej roszady, więc no spróbujmy ją może przegonić, tak? Przegońmy ją. Ojejku, pasek się zrobił czarny. Powiedzcie mi dlaczego. Dlatego, że goniec stojący w roszadzie pozbył się właśnie my pozbyliśmy się dla tego gońca jedynego jego obrońcy, tego pionka. Powiecie, no jak to? Przecież jest też drugi obrońca, pionek z F. Tylko że zobaczcie, że teraz nie mogę pobić, ponieważ jest goniec w samym rogu planszy, który związuje. Jest związanie i teraz też mówimy o pozornej obronie.
Ponieważ pionek jest związany, nie może się ruszyć, więc on pozornie broni gońca z G3. Więc teraz po prostu przeciwnik zyskuje figurę. I to jest dosyć popularny błąd na niższym poziomie, więc uczulam Was, żebyście właśnie zwracali uwagę na to, czy po zagraniu tym pionkiem rzeczywiście goniec będzie broniony. No bo jeśli właśnie tak jak w tej sytuacji na drugim krańcu planszy w ogóle będzie jakiś goniec, który tutaj będzie coś robił. Pamiętajcie, że goniec, tak jak wieża czy królowa, jest w stanie atakować po całej planszy, więc nie ograniczamy się tylko i wyłącznie do tego kawałka. A okej, nic nam nie grozi, pchamy sobie pionka. Patrzymy dalej, ponieważ goniec stąd wpływa także na pole F2. Zatem pyk, pyk. No i czarny to raczej powinien wygrać. Zatem tyle, moi drodzy, jeśli chodzi o motyw pozornej obrony. Mam nadzieję, że no, te przykłady były bardzo pouczające tak z mojej strony. Mam nadzieję, że dla Was także. Jeśli macie jakieś pytania, zachęcam do zadawania w komentarzach do tego filmu, ewentualnie na zajęciach zarówno indywidualnych, jak i w klasie. Dziękuję jeszcze raz za obejrzenie. Życzę miłego wieczoru. Do widzenia.